Także cześć, witam Was w kolejnym odcinku z Hodowli Kur. Zapraszam. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam kilka faktów z ostatniego czasu związanych z moją hodowlą kur. Kilka informacji chciałbym Wam przekazać. Jak widzicie tutaj piękne kogutki, to może akurat ten, co stoi teraz przed nami. Taki, no, prawie lokowany. Na pewno widzicie ładne postrzępione piórka ma. To jest, no, grzebień ładnie urósł, także nie mam wątpliwości co do tego, że jest to kogut. Jeśli jacyś widzowie pamiętają lęgi z mojej hodowli, no tak z maja chyba, z tamtego okresu, to powinni wiedzieć, że jedna kurka miała podłożone kilkanaście jaj, ale wykluł się tylko jeden kurczak. I to jest właśnie ta piękna kurka. To wam mogę powiedzieć. Zapamiętałem, ponieważ wtedy to było u tej kurki jedno zielone jajko, a z zielonych jajek były inne kurki z pierwszego lęgu, no to one już wiem, są te większe kogutki, tutaj kilka kurek. I później była jeszcze jedna kurka, która się wykluła z zielonego jajka i nie była ona właśnie taka jasna jak pozostałe i to jest właśnie ten piękny kogutek. No lecz tak jak kilku innych, chyba będę musiał się go z hodowli pozbyć, bo jest tutaj ich dość sporo. A dokładnie, to jeszcze sobie zamknę, to wam powiem, że tutaj zwierząt w tym momencie w kurniku mam 34 sztuki. Także wydaje mi się, że jest to dość pokaźna sumka, jak tutaj na tę ilość miejsca i ilość miejsca na wybiegu. Także jest ich dość sporo. No ale moje nioski za 2-3 miesiące będą kończyły 2 lata. Już się słabiej niosą, także na wiosnę już będę musiał kupić nowe sztuki do stada. No i nie wiem, zobaczymy, czy te poczekają na spokojną starość, śmierć, tak? Czy wcześniej się im pomoże? No nie wiem, jak to wygląda. Wydaje mi się, że się dokupuje kolejne kury, a te po prostu będą padały ze starości. Nie wiem. Możecie pisać w komentarzach. Właśnie w tym odcinku będę was prosił o dużą ilość rad. Także przygotujcie klawiatury, bo na pewno będzie sporo pisania. A wiem, że wy takie informacje będziecie wiedzieli, także na pewno mi pomożecie.
I jak widzicie, tutaj właśnie jest ten kogutek, co o nim opowiadałem. Tutaj na lewo kolejna kurka z zielonego jajka. Widzicie, ma opierzone łapki. A jeszcze jest jedna ciekawostka, tamten kogutek nie ma tych łapek opierzonych. Także więcej musiał wziąć genów po... O kurde. Jak? Przecież to kogut i kurka miały opierzone łapki, a ten nie ma. A się wymieszały jak to miksy. Jak widzicie, tutaj jeszcze jest jeden biały, piękny kogucik lokowany. Oraz drugi siedzi tutaj. Mogliście go zauważyć na początku filmu. I tutaj, jak widzicie, kurka, bardzo ładna, jedyna po mamie, tak wyszła. Piękne piórka, piękne opierzone łapy. A za to jej mama siedzi tutaj, z tego co widzę, już od dłuższego czasu. Próbuje coś znowu wysiedzieć, no ale my tego nie chcemy. O kurde, sporo ma tam pod sobą. I trzeba tam jej te jajka wyciągać. Dzisiaj kurki się ładnie postarały. Także zaraz zobaczymy, ile tam mamy. Spokojnie, no, spokojnie. One się boją, bo kiedyś je połapałem wszystkie i skrzydełka były skracane. Bo mi 10 kur po całym podwórku chodziło. A szczególnie ten kogucik. Tak mi się wydaje, że to jest kogucik. Możecie pisać, bo nie jestem pewien, no ale grzebień ma dość spory. Dość spora kurka wyrosła, także myślę, że to jest kogucik. Oraz tutaj właśnie ten, który próbuje uciec. Też ma grzebień dość spory i wydaje mi się, że to jest kogut, lecz nie jestem pewien, także proszę was, abyście napisali. Najlepiej sekundę filmiku, jaka jest i właśnie kura czy kogut. Wydaje mi się, że to jest kogut. Bardzo pięknie wygląda. Także nie wiem, zostawię go dla babci, czy również sprzedam, albo zostawię dla siebie na rosół po prostu, żeby był. I jak widzicie, tutaj mamy dwa kogutki sebrytki. Także jak kiedyś pisaliście, miałem dwa kogutki, no i właśnie tutaj teraz mam. Kurek jeszcze do nich nie dokupiłem. Targ był tydzień temu w niedzielę, zapomniałem pojechać, także muszę poczekać do kolejnego, który będzie 6 grudnia, tak? I wtedy myślę do Opatowa skoczyć, jakieś kurki powinny dla nich być. Lecz jednego z nich chciałbym również sprzedać, bo tutaj ostatnio widziałem, że się atakowały, a nie chciałbym, żeby się pokaleczyły, bo w sumie bardzo ładnie wyglądają, także mógłbym któregoś z nich sprzedać. Myślę, że jakieś zdjęcia dla nich z nimi zrobię, tak jak i z kilkoma innymi krukami, które chciałem sprzedać. I po prostu ogłoszenia na OLX wystawię. Także ktoś, kto będzie zainteresowany, będzie mógł przyjechać i sobie takiego kogutka ode mnie odkupić. Teraz wielkie poruszenie, wszystkie kurki zeszły na dół.
Trzeba poczekać później, aż się uspokoją, żeby móc zaprezentować je lepiej. Tutaj również bardzo ładne upierzenia mają. Jedna ucieka, tam się schowała. Ale ona również nabrała pięknych barw. No nie pokażę wam w inny sposób, bo na dworze to one by mi wszystkie strasznie uciekały, więc chciałem, żeby były w kurniku w jednym miejscu. Wieczorem na pewno za godzinę, dwie one ładnie usiądą na grzędach, także powoli będę do nich podchodził z kamerą, to będę mógł więcej zaprezentować. Teraz jak widzicie, no starsze kury już tutaj siedzą, w miarę się nie boją, a reszta jeszcze chodzi i czegoś szuka. Także jajka myślę, że możemy sobie wziąć, zebrać. Dwa już chyba dzisiaj wziąłem, bo one tak sobie lubią nie wejść na grzędę, tylko spać tutaj na tej desce, albo w ogóle wejść do gniazda i tam spać. No wiecie, kury lubią dość często robić pod siebie. Także jak na te jajka później narobią, no to oczywiście jest brudne. A tego nie chcemy. No i kogutku, musisz wyjść. Gdzie tam szedłeś? Co ty to? No nie chciałem, żeby się bardzo wystraszył, także włożyłem sobie tutaj do kieszeni bluzy. W bluzie może się nie potłuką bardzo. No kurko, co ty robisz? No cały czas mnie po bucie dziobiesz, no. Nie masz co? Dobrze, spokojnie, już jutro będziecie puszczone. Jeszcze musiałyście posiedzieć chwilę w kurniku, żebym mógł dla widzów przygotować. I tutaj mam jeszcze jedną piękną kurkę. Po koguciku tak zwanym gołoszyjce przez moich widzów. Popatrzcie, jakie ma piękne lokowane piórka. I po tej kurce, co ma opierzone nóżki, co znosi zielone jajka, piękna wyszła. I do tych kogucików, co mam, pasuje idealnie. Zobaczę jeszcze, jak to będzie, bo jednego z tych kogucików dla kolegi już mam zarezerwowanego. I właśnie się zastanawiałem, czy nie dorzucę mu jeszcze do tego kogucika tej kurki, bo one tak świetnie do siebie pasują. Ale za to drugi kogut też będzie na sprzedaż. No ja nie zostawię dla siebie. Mam przecież tam miniorka. Pod wyjściem sobie siedzi. A tych kogucików to tutaj chyba mam z 7. Z tego co liczę. Mamy oczywiście dwie sebrytki. Tutaj te dwa jasne lokowane. Jeszcze jest jeden ciemny. Miniorek i tamte dwie kurki, których nie byłem pewien. Pod wyjściem tutaj są. Także myślę, że to też są koguciki. A z innych to nie wydaje mi się. Powoli rosną. Jak widzicie tutaj one chyba będą zdecydowanie mniejsze, bo to jakieś krzyżówki pewnie z ozdobnymi. A tutaj jeszcze się ukrywa, widzicie jaka piękna biała kurka tam jest.
Ma piękny czubek na głowie i takie śmieszne, króciutkie nóżki. Czasami również przeskakuje przez płot, pochodzi sobie to trochę po podwórku, także ładnie wygląda. A ten tutaj siedzi jak wryty. Myślę, że nie wie, co się dzieje, ale nie ma co go stresować. No, puść mnie, chciałem wyjść. Co? Nie dasz mi wyjść? No, dzięki. Tutaj mają kurki rynienkę. Do tej rynienki im nakładam ziemniaki, jak są ugotowane. Sypię również kukurydzę. No i ziemniaki. Ziemniaki oczywiście z ospą, tak jak tam również jeden widz ostatnio pisał. Trzeba buty przeczyścić, jak się wychodzi, żeby nie wynieść ze sobą. Jeszcze również w tym tygodniu zakupiłem sobie dla kur w końcu kredę pastewną, jak widzicie. Nie wiem, czy akurat ta była dobrym wyborem. No taką znalazłem na Allegro, zakupiłem, przyjechała do mnie. Sypnąłem już kurkom, tak niechętnie do niej podchodzą, ale powoli zjadły. Jak gdzie tutaj już mamy dwa jajeczka, dokładam kolejne dwa. I następne. O, i jeszcze mam dwa, także ładnie dzisiaj, ładnie, 8 jajeczek. Ale pokażę wam, że ostatnio wyniki nie są jakieś wybitne. Spójrzcie, 2, 6, 1, 5, 2, 3, 2, 3, 0 tutaj. Zniosła jakaś kurka jedno jajeczko, a jak niosłem je do domu, to je zbiłem. No kurde, na to wpisałem 0, no. I jak widzicie, no wysokie wyniki nie są, ale codziennie coś się pojawia. Także co? Na razie damy kurkom chwilę spokoju. Później do nich wrócimy. To omówię jeszcze kilka informacji. Tak jak wam pokazywałem w ostatnim odcinku, kurki również co jakiś czas dostają gotowane ziemniaki. O kurde, widzieliście? Tamten kogutek ucieka przed nioską. A atakują go chyba, widziałem, że jakaś krew na łapie się pojawiła. Także jak najszybciej trzeba je tutaj porozdzielać. No bo one coś nie pasują im białe piórka u innych kur. Z tego co zauważyłem, widzicie, to mało też chciała zaatakować. Może uda mi się ją pokazać jakoś lepiej.
Bardzo ładna kurka. Z tego co widzicie. I tutaj kogutek. Także tak jak mówiłem, kilka z tych kogutów, bo kurki to sobie zostawię, będzie na sprzedaż. Jeszcze może nie dzisiaj, ale myślę w tym tygodniu jakieś ogłoszenia na OLX się pojawią, także będziecie o tym informowani. Może ktoś się zgłosi, może nie. Zobaczmy, jak to będzie. Jak nie, to tutaj na bieżąco będę. Znaczy, no jakoś to załatwię. Kogutki te tutaj z góry może zostaną na rosół, a te z dołu zaniosę do babci. Te lokowane, zobaczymy. I jak widzicie tutaj, <clears throat> przepraszam, również u góry jedna kurka z czubkiem jest i dwie tutaj takie ciemnoszare oraz ta jedna, co pięknie się wybarwiła. Szczerze to te wszystkie kurki nabrały teraz barw. Lepiej są teraz karmione, dostają pszenicę, kukurydzę, te ziemniaki z ospą. Dość dużo, także zjadają wszystko. No i to też chyba przełożyło się na to, że tak pięknie wyglądają. Co ty uważasz? Jak myślisz? Ej, tylko nie atakuj, co? Ja tylko żartowałem. Jeśli chcesz się wypowiedzieć, no to... Ej, Kurde. Ty też? Ty nie atakuj tutaj. Co to za dwie na jednego? Co? Dobra, nie przeszkadzam, żartowałem tylko. Także jeden z tych kogutków również będzie na sprzedaż. Tam się drugi schował w gnieździe. Oraz jak możecie zauważyć, tutaj sobie weszły kurki, żeby nocować w tych gniazdach. Dorobiłem, tutaj są dwie tyczki, tam dwie, ale one jakoś nie mogą się razem pogodzić. Tyczki są nie do końca zapełnione, a one siedzą na podłodze czy w gniazdach. Nie wiem, co mogę na to poradzić. No ale słomę w gniazdach wymieniam. Jak tam narobią, to wyciągam większą ilość tych odchodów, nie no, żeby jakaś nie brudziły i żeby kury miały jakieś godne warunki, nie? Także no, ja dziękuję wam bardzo za oglądnięcie tego filmiku. I jak widzicie, w kurniku się dużo nie zmieniło, oprócz tego, że kurki wyrosły, wypiękniały. Kogutki również nabrały barw, pięknie pieją, sebrytki, grzebienie im się pojawiły na głowie. I jak widzicie tutaj czubek również piękny irokez u tej kurki.
No spokojnie, spokojnie. I o tej również. A, to wam pokazywałem wcześniej. Bardzo ładna, bardzo. Kurki bardzo ładnie się prezentują. Jutro już będziecie mogły wyjść, także jeszcze chwila. No co, nie będę zbędnie przedłużał. Piszcie tam w komentarzach to, o co was prosiłem, czy tutaj te kurki, które pokazałem, to są koguty, czy jednak nie. Wydaje mi się, że tak. I tak jak mówiłem, ogłoszenie na OLX się pojawią, także kilka kurek będzie na sprzedaż. No i co, z mojej strony to było na tyle. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam na mój fanpage na Facebooku, link w opisie. Do zobaczenia, cześć!